Cześć wszystkim, z tej strony KatOsu. Witam na kanale drogerii internetowej ezebra kropka p l. Dzisiaj przygotowałam dla Was w sumie dwie wersje makijażu wykonanego produktami marki L'Oreal. Jedna wersja jest bardziej strojna, ale dzienna, a druga bardziej podkręcona wieczorowa. Jeżeli podoba Wam się ten makijaż i chcecie zobaczyć, czym i jak go wykonałam, zapraszam do oglądania. Zaczynam od nałożenia kremu pod oczy Age Perfect Illuminating Care, który pomaga rozjaśnić sińce pod oczami i wygładzić drobne zmarszczki. Przyjemnie zimny metalowy aplikator dołączony do opakowania pozwala na zrobienie masażu i zmniejszenie opuchnięć. Do tego makijażu wybrałam podkład Infaillible Fresh Wear, który jest bardzo długotrwały, aż do trzydziestu dwóch godzin noszenia. Wygląda świeżo, naturalnie, świetnie kryje i jest niewyczuwalny na twarzy. W sam raz na co dzień. I teraz korektor z tej samej serii Infallible. Wybrałam ton jaśniejszy od koloru podkładu. Jest to korektor o bardzo mocnej pigmentacji, który delikatnie zastyga, mocno się trzyma. Nakładam go pod oczy, na środek brody i czoła i delikatnie wklepuję gąbeczką. Brwi podkreślę barwionym żelem Unbelieva Brow w odcieniu numer sto cztery. To jest taki jasny, chłodny odcień brązu. W opakowaniu znajdziemy dołączony pędzelek z grzebykiem, który bardzo ułatwia aplikację. Sam żel wytrzymuje do czterdziestu ośmiu godzin. Testowałam go również na basenie, jest wodoodporny, nie ściera się, nie spływa, więc bardzo polecam, szczególnie na lato. Cieniowanie oka zacznę od paletki z Maybelline Blushed Nudes, która zawiera dwanaście lekko błyszczących, naturalnych odcieni do makijaży dziennych. Ja wybieram miedziany odcień i nakładam go na całą ruchomą powiekę. Kolejno sięgam po paletkę La Palette Nude w odcieniu beige. Ta paletka z kolei zawiera dziesięć takich lekko kremowych i błyszczących cieni w ciepłej tonacji. Ja wybieram jasny brąz i rozcieram nim załamanie powieki. Teraz mniejszym pędzelkiem nabieram ciemniejszego, oliwkowo-miedzianego cienia i podkreślam nim całą dolną powiekę. Następnie rozcieram wszystkie krawędzie czystym pędzelkiem do rozcierania.
You know that I want you.
I kolejno mniejszym, bardziej precyzyjnym pędzelkiem nakładam jasny, złoty cień w wewnętrzne kąciki oczu. Do namalowania kreski użyję Metal Signature w czarnym odcieniu. To eyeliner w kałamarzu z precyzyjną filcową końcówką. Jest długotrwały i daje lekko metaliczne wykończenie.
But moments tend to fade, and you're too far away for me to get my name in. Someone keeps blocking my way.
Rzęsy podkręcam zalotką i wytuszuję je tuszem Bambi Oversized Eye, która ma bardzo czarną, gęstą i pogrubiającą rzęsy formułę i silikonowy grzebyczek w kształcie stożka, który bardzo pomaga wyczesać szczególnie dolne rzęsy. I teraz użyję pudru prasowanego True Match, który da mi odrobinę dodatkowego krycia i również przedłuży trwałość podkładu i korektora. Boki twarzy wymodeluję różem Blush of Paradise w przepięknym, ciepłym odcieniu Melon Dollar Baby. Ten róż zawiera w większości składniki pochodzenia naturalnego, więc pięknie stapia się ze skórą, bardzo ładnie pachnie świeżym melonem. Nakładam go na środek policzków i rozcieram do góry w stronę skroni. Usta podkreślę pielęgnującym błyszczykiem do ust Signature Plump In Gloss. Ja wybrałam odcień numer czterysta osiem w soczystym odcieniu różu. Ten błyszczyk zawiera kwas hialuronowy, dzięki czemu na długo nawilża usta i daje efekt mokrych ust. I makijaż jest gotowy. A teraz pokażę Wam, jak można w prosty sposób przekształcić ten makijaż na bardziej strojny, wieczorowy. Użyję złotego brokatowego eyelinera Glitter Goals z N Y Xa, który ma precyzyjny pędzelkowy aplikator. Można nim namalować kreskę, jak i nałożyć palcem na całą powiekę i daje bardzo ładny efekt błyszczących powiek. Opcjonalnie jeszcze doklejam sztuczne rzęsy, które wydłużają się w zewnętrznych kącikach dla efektu bardziej kociego oka. I tak prezentuje się gotowy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i że zechcecie go wypróbować na sobie. Spis wszystkich produktów, których użyłam do wykonania tego makijażu, znajdziecie w opisie pod filmem. Ja się z Wami żegnam i dziękuję pięknie za oglądanie.
But moments tend to fade, and you're too far away for me to get.